Od wydawcy. Wiadomo, jak niezwykłe zainteresowanie w całej Europie i Ameryce wzbudziły objawienia znanej niemieckiej stygmatyczki i zakonnicy w Dülmen, błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich, która, która żyła w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset dwadzieścia cztery. Zawsze były w Kościele katolickim dusze święte, wybrane, które Bóg oświecał nadnaturalnie i obdarzał łaską widzeń niebiańskich. Należała do nich niewątpliwie, niewątpliwie skromna zakonnica Anna Katarzyna, która miała objawione przez Boga szczegóły wydarzeń, o których nie ma wzmianki ani w Piśmie Świętym, ani w tradycji Kościoła, ani w żadnych innych dziełach teologicznych czy naukach świeckich. Posiadała ona wcześniej, ona od wczesnej młodości dar proroctwa, wizji i objawień w wysokim i niespotykanym stopniu. To unikalne, jedyne w Polsce wydanie zawiera opis wszystkich nadprzyrodzonych wizji słynnej na cały świat niemieckiej stygmatyczki. Bóg objawił jej w niezliczonych obrazach całe dzieło stworzenia i odkupienia. Widziała stworzenie aniołów oraz jak część z nich na skutek buntu została strącona do piekła. Widziała stworzenie ziem-, ziemi i wszechświata, Adama, Ewy i ich upadek w raju oraz jak, wielkich, jak przez wielkich proroków i patriarchów Starego Testamentu Bóg przygotowywał ludzkość na przyjście Jezusa. W dotąd nikomu nieznanych szczegółach była naocznym świadkiem wcielenia, narodzenia i dzieciństwa Jezusa, jego trzyletniej działalności nauczycielskiej i cudotwórczej, jego śmierci, zmartwychwstania, w niebo wstąpienia, zesłania Ducha Świętego, początków Kościoła pod rządami apostołów i pierwszorzędnej oraz wyjątkowej w tym roli Maryi. Wraz z jej zaśnięciem i w niebo wzięciem Bóg odsłonił Annie Katarzynie nieznane dotąd szczegóły związane z tajemnicą niepokalanego poczęcia Maryi oraz z jej ziemskiego życia. Wstrząsający jest tu zwłaszcza szczegółowy opis bolesnej męki Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego, Maryi, która zainspirowała Mela Gibsona, twórcę filmu Pasja. Została załączona tu również unikalna mapka Drogi Krzyżowej i Jerozolimy według wizji Anny Katarzyny. Ukazywał się jej niezliczną ilość razy Pan Jezus, Matka Najświętsza, święty Jan Chrzciciel, święty Augustyn i inni święci pańscy. Posiadała także dar bilokacji i czytania w duszach ludzkich. Widziała przyszłość Kościoła i jego straszne zmagania przed końcem świata. Nikt też tak realistycznie jak Anna Katarzyna nie ukazał Chrystusa jako Boga człowieka. Objawiona jej w szczegółach działalność nauczycielska Jezusa może być doskonałą pomocą dla kapłanów w działalności duszpasterskiej i katechetycznej oraz dla teologów i egzorcystów w nierozstrzygniętych do dziś spornych kwestiach. Stanowi także bezcenne pouczenie dla apostołów świeckich. Czytający tę książkę czuje się przeniesiony w ubiegłe wieki i staje się niejako bezpośrednim świadkiem wszystkich opisanych tu wydarzeń. Wiele zamieszczonych tu obrazów było malowanych według wizji Anny Katarzyny. Dzięki temu wiemy, jak wyglądała Arka Przymierza, Wieża Babel, Arka Noego, Krzyż Chrystusa i wiele innych. Nikt w historii Kościoła nie otrzymał łaski poznania tych największych tajemnic Bożego Miłosierdzia w tak wysokim stopniu. Porównywalne mogą tu być objawienia świętej Marii z Agredy, mistyczne miasto Boże, Marii Valtorty, poemat Boga Człowieka oraz polskiej mistyczki i kandydatki na ołtarze Sługi Bożej Wandy Malczewskiej. Ale tylko w odniesieniu do bolesnej męki Pana Jezusa. Sam życiorys niemieckiej stygmatyczki, zamieszczony w rozdziale trzecim, jest wprost wyjątkowym świadectwem wiary, z niezwykłą siłą pobudzającym czytających do poświęcenia się Bogu i Matce Najświętszej. Dzięki jej widzeniom dokonano nowych odkryć archeologicznych. Nie będąc nigdy w Jerozolimie i nie mając żadnego wykształcenia, opisała z niezwykłą dokładnością miasta i osiedla znajdujące się na terenie Palestyny i poza nią, które nawiedzał Jezus. Zadziwiająca zgodność pod względem topograficznym, archeologicznym i geograficznym została później potwierdzona przez różne ekspedycje naukowe. Wprawiła również w zdumienie wielu uczonych większą od nich samych znajomością bohaterów biblijnych i faktów historycznych mających miejsce na przełomie wielu tysięcy lat. Fotograficzny opis budowli wraz z panującą kulturą i obyczajami z okresu Starego Testamentu za czasów Chrystusa stanowi doskonałe tło, zwłaszcza dla działalności cudotwórczej i nauczycielskiej Jezusa. Dzięki temu możemy wraz z ówcześnie żyjącymi ludźmi raz jeszcze na żywo, jako naoczni świadkowie, w tej samej scenerii i okolicznościach przeżywać te wielkie tajemnice naszego odkupienia. Uważne czytanie tego dzieła radykalnie zmienia i pogłębia świadomość religijną wierzących. Może również wstrząsnąć sumieniem niewierzących, jak i najbardziej zatwardziałych grzeszników. Z największym uznaniem i podziwem wypowiadali się także o jej życiu i objawieniach znani i cenieni teolodzy oraz różni przedstawiciele wysokiej hierarchii kościelnej. Znany angielski jezuita i wybitny teolog Clark powiedział między innymi: w tym to właśnie czasie miłosierny Bóg, by ożywić gasnącą wiarę i miłość w sercach ludzi i wiernych, wybrał sobie duszę, której cudowne widzenia i nadnaturalne objawienia miały umocnić w chwiejnych wiarę w tajemnice religii, a niejednego niewierzącego przekonać o ich boskim pochodzeniu.
Sam Ojciec Święty Jan Paweł drugi, będąc pod wielkim wrażeniem wyjątkowej duchowości Anny Katarzyny, zachęcał wiernych do studiowania jej dzieł. Na spotkaniu z mieszkańcami w Münster w dniu pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku powiedział: Sługa Boża Anna Katarzyna Emmerich poprzez szczególne powołanie mistyczne ukazywała całemu światu ogromną wartość ofiary i współcierpienia z ukrzyżowanym Panem Jezusem. Z wypowiedzi tej wynika, że Anna Katarzyna otrzymała te nadzwyczajne łaski i dary nie dla zaspokojenia próżnej ciekawości, lecz dla przekonania o istnieniu miłosiernego Boga, aby rozpalić prawdziwą miłość ku Niemu i ludziom potwierdzoną życiem zgodnym z Jego przenajświętszą wolą, aby osiągnąć przez to zbawienie i posiąść Boga na wieczność. Objawienia te były tłumaczone na wiele języków, a także na język polski, ciesząc się niespotykanym zainteresowaniem. Aby przedstawić pełny obraz wyjątkowego posłannictwa tej skromnej zakonnicy oraz wyjść naprzeciw ogromnemu zapotrzebowaniu na niniejszą publikację, w której zawarte są wszystkie objawienia i cuda, jakich ona dostąpiła, wraz z jej biografią, nasze wydawnictwo postanowiło wznowić je po raz czwarty. W stosunku do poprzedniej edycji, obecne wydanie zostało redakcyjnie dopracowane z większym uwzględnieniem dzisiejszych wymogów językowych. Jednak ingerencja ta nie naruszyła ujmującego i pełnego prostoty tłumaczenia księdza Władysława Rakowskiego. Natomiast nieco zmniejszona objętość obecnego wydania została osiągnięta dzięki wydajniejszej czcionce, zwiększonej kolumnie tekstowej. Na powiernika Anny Katarzyny Opatrzność Boża powołała Klemensa Brentano, żeby to, co jej zostało objawione, spisał i ogłosił. Nie starał się on, mimo że był uposażony jak, jako poeta talentem niezwykłym, o wytworny styl, lecz zachował prostotę wypowiedzi, spisując te objawienia tak, jak je słyszał, z ust świątobliwej zakonnicy. Sama Anna Katarzyna Emmerich wyznała, że Bóg wielokrotnie objawiał jej swoją wolę, by widzenia swe przekazywała innym dla dobra Kościoła i wiernych. Wiedziała, że to jest jej zadaniem w tym życiu i że nim umrze, musi je spełnić. Pan Bóg, mówi w przedmowie do wydania niemieckiego ojciec Wiggermann, wybiera sobie w rozmaitych czasach narzędzia, za pomocą których zsyła na nas, biednych pielgrzymów, łaskę światła, pocieszenia i umocnienia w wierze.
Takim narzędziem w rękach opatrzności była świątobliwa Anna Katarzyna. Jak to każdy przyzna, ktokolwiek zapoznał się z jej świętym żywotem, oby błogosławieństwo Boże, które przez modlitwy swoje i pokorne znoszenie cierpień ściągnęła na siebie i bliźnich swoich, spłynęło i na wszystkich czytelników niniejszej książki. Słowa ojca Wiggermana powtarzamy jako życzenia własnego serca. Oby dzieło to utwierdzało pobożnego czytelnika w wierze świętej, umocniło w przywiązaniu do Kościoła Świętego i serce jego tym żarliwszym ogniem miłości ku Bogu zapaliło. Amen.